Witam wszystkich na kanale Majsterkowicz i dzisiejsza rozmowa będzie o projektach budowlanym i aranżacyjnym. Jaki z danych projektów ma być pierwszy, jaki ma być drugi? W sum- bo w sumie te projekty jest oba ważne. Jeden projekt nam pokazuje, w których miejscach mamy meble, a drugi projekt nam pokazuje, jak to ma być zbudowane. Gdzie ma być woda, elektryka, jakieś y, słupki nosne, okna, drzwi. No a z drugiej strony mamy projekt aranżacyjny, który nam wykazuje, jak mamy ustawione te meble, jak mamy ustawione zegarki, jak mamy ustawione te same gniazdka, gdzie ma być jakby wanna, gdzie ma być kuchnia, w jakim miejscu mamy tą samą lodówkę, zmywarkę, zlew. Jakby to jest bardzo istotne w momencie, kiedy zaczynamy tworzyć jakby projekt budowlany. Tak jak w projekcie budowlanym jest wytyczne w zależności od tego, co mamy gdzie postawione. Jeżeli mamy, wiadomo, że mamy obok zmywarki mamy zlew, no to cała instalacja do zmywarki jest pod zlewem. I to już jest ta wytyczna, która w momencie projektowania tego budowlanego projektu pokazuje, że w aranżacji jest ustawione tak, że mamy tutaj zmywarkę, tam mamy zlew, instalacja jest w tym miejscu. Tak samo powiedzmy mamy ściankę medijną, na której mamy telewizor, jakieś tam inne urządzenia. To też nam wykazuje dla elektryki, że tutaj mamy ściankę, tutaj na tej wysokości jest mniej więcej wskazany już telewizor, że ma być w tym miejscu i jedyne co, tylko ustawiamy wielkość tego telewizora, czy ma być coś jakoś, w jakiś sposób to ma być chowane te różne przewody. I już od tego też mamy wytyczne do elektryki, ile gniazdek, jakie wyłączniki. To same mamy dalej z, powiedzmy, z drzwiami albo z oknami, że jest tutaj okno i teraz zostaje tylko wymiary tego okna, większe, mniejsze, czy te okna jest tam trzyszybowe, pięcioszybowe, czy będą mieć jakieś rolety. Na to wszystko też jest w projekcie budowlanym wytyczne, które jest podstawiane według tej aranżacji. Po to mówię, że aranżacja jest bardzo potrzebna w momencie, kiedy już tworzymy projekt budowlany. On nie jest pomiędzy sobą bardzo mocno powiązane, także nie jest tak, że coś jest czy najbardziej potrzebne, a coś jest niepotrzebne. Te oba projekty jest pomiędzy sobą mocno powiązane, bo jak mamy wskazane w aranżacji, że mamy kuchnię z salonem i jakieś miejsce jest takie przejściowe, gdzie muszą, gdzie w ogóle nie muszą być gniazdka w żadnej instalacji, no to nam to w projekcie budowlanym będzie wykazane, że ta ściana jest bez żadnej instalacji, że mus-, możemy tam powiesić jakieś obrazki, że nie będzie problemu z tym, że trafimy w jakiś kabel. I z drugiej strony projekt budowlany wykazuje dokładne wytyczne, jak, jaką mamy ścianę, grubość tej ściany, czy ona jest izolowana, czy nie jest izolowana, jaka ma być grubość tynku, w którym miejscu jest układany kabel, też jest wykazywane, jaka jest grubość tego kabla, czy to jest kabel pod gniazdka, czy to jest kabel pod oświetlenia. Jakby to też dużo zależy od tego, jak jest zrobiona jakby projekt aranżacyjny. Także tutaj nie ma takiego pewnego słowa, że projekt aranżacyjny jest robiony tam w końcu albo projekt budowlany jest robiony na samym końcu. Nie. Te oba projekty w sumie jest robione prawie jednocześnie, chociaż projekt aranżacyjny jest bardziej robiony tak poprzednio, z tego powodu, że musimy wiedzieć dla projektu budowlanego, jak, jaki wytyczny musimy już używać. Także tak, najpierw robimy projekt aranżacji, żeby po prostu nasz mózg zrozumiał, w którym miejscu co znajduje się. Dodatek, że idzie tak, że zrobimy jeden projekt, zanim po jakimś czasie robimy kolejny, kolejny i kolejny. Bo jakby doświadczenie pokazuje to, że zmieniają się nam jakby pomysły, coś mamy postawiony jakby jeden projekt, tutaj za jakiś czas idzie pomysł, że można to zmodernizować, zmienić, przestawić, zamienić jakieś rzeczy. Nachodzimy powiedzmy w internecie jakąś ciekawą kuchnię, która nas bardzo inspiruje. Znowu zmieniamy projekt jakby aranżacyjny, bo jest bardzo tam jakaś fajna, wygodna kuchnia, która ma mnóstwo różnych szafek, półeczek, które tam powiedzmy wychod-, jakby Za pomocą dotyka otwierają się drzwiczki, tam za pomocą wciśnięcia jakiegoś guzika nam opuszczają się te górne szafki, co w swoją kolej wskazuje na to, że w jakimś miejscu ma być doprowadzona elektryka, dlatego żeby zasilać jakieś tam silniki, czy nawet jakieś systemy hydrauliczne, bo też teraz jest różne rzeczy w tych meblach, że no jest sporo różnych. Cały czas mamy rozwój w różnych technologiach, w różnych branżach, także no, nie ma co dziwić, jeżeli mamy zrobione mniej więcej około dziesięciu różnych wariantów projektu. I tak wiadomo, że pod samy koniec mamy dużą zmianę i konieczna aranżacja i tak i tak nam będzie piętnastą, dwudziestą w tej kolejce, którą my zrobimy. Także tak, robimy projekt aranżacyjny, to jest pierwsza rzecz. Wykazujemy, gdzie mamy w pokojach gniazdka, jak wygląda oświetlenie, kuchnia, jak jest postawiona, jak jest wanna, czy ma być baterie podtynkowe, natynkowe, kafli wielkoformatowe, tam maloformatowe i już od tego wszystkiego jakby wychodzą te projekty nam budowlane, że mamy wskaźnik, że tam jest taka ściana, taka grubość, będzie mniej więcej to jest ściana oddziałowa, jest ściana zewnętrzna, że ona jest tak z zewnątrz zrobiona tak, w środku tak, jakby, że tam idą tapety i już od tego firma budowlana, która tam powiedzmy wykonuje, wie, że no, powiedzmy ta ściana będzie ułożona tapeta, że ma być wyszlifowane, wyczyszczone ściany i przygotowane pod tapetę, bo wiadomo, że nie możemy. Pod tapetami będzie bardzo widoczne jakby jakieś górki, jamki i tomu podobne rzeczy. To samo jest i ze ścianami, które malujemy, że jakby też jest rzeczy, które już w projekcie budowlanym według projektu aranżacyjnego wykazuje, że ma być poszpachlowane, pomalowane, wyszlifowane, że tam jest jakaś ściana, na której układamy farbę i też w zależności od tego, jakiej jakości oczekujemy, takie wytyczne już idą w projekcie budowlanym. Także te dwa projekty prowadzimy razem i jeden z drugim jest mocno powiązany. Dziękuję na dzisiaj i do zobaczenia.